Mglista przyszłość tego chłopca jest.
Cześć, witam Cię na kanale Kroniki z Galaktyki. Mam nadzieję, że dzień mija Ci dzisiaj wspaniale. Zapraszam do oglądania. A więc, dlaczego Ahsoka opuściła Anakina i zakon Jedi? Historia jest znacznie bardziej złożona, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Ahsoka Tano była młodą padawanką Anakina Skywalkera, pełną energii, odwagi i niezwykłej determinacji. Od momentu, gdy Anakin wziął ją pod swoje skrzydła, była nie tylko uczennicą, lecz również partnerką w misjach, osobą, której można było w pełni zaufać, a której obecność potrafiła odmienić bieg każdej bitwy. Jej talenty, inteligencja i niezależne myślenie wyróżniały ją spośród innych padawanów, a lojalność wobec zakonu Jedi i Republiki była bezgraniczna. Dla Anakina była kimś więcej niż uczennicą. Była jak młodsza siostra, którą chronił i kochał niczym członka własnej rodziny. Jednak życie Ahsoki zmieniło się dramatycznie w sposób nagły i nieoczekiwany. Została niesłusznie oskarżona o zamordowanie wysokiego rangą oficera Republiki oraz o terroryzm, oskarżenia poważne i niebezpieczne, które groziły jej śmiercią lub wiecznym potępieniem. Sprawa była misternie zaaranżowana, dowody wydawały się niepodważalne, a każdy krok, który podejmowała, mógł ją pogrążyć jeszcze bardziej. Nagle wszystko, co znała i w co wierzyła, zostało podważone. W desperackiej próbie obrony swojej niewinności Ahsoka zwróciła się o pomoc do Asajj Ventress, byłej uczennicy Dartha Tyranusa i osoby znanej w galaktyce z terrorystycznych działań. Choć współpraca z kimś tak niebezpiecznym była dla niej koniecznością, w oczach Republiki i Zakonu Jedi wyglądało to jak kolejny dowód zdrady. Jej sytuacja stawała się coraz bardziej niebezpieczna, a każdy jej ruch był równocześnie krokiem ku wolności i potencjalnej zgubie. Najbardziej bolesne było jednak to, że zakon Jedi, któremu poświęciła całe życie i któremu ufała, zawiódł ją w najbardziej krytycznym momencie. Gdy Senat wezwał Radę Jedi, aby wydali Ahsokę władzom, większość członków Rady nie próbowała jej chronić ani jej bronić. Nawet jeśli niektórzy mieli wątpliwości co do jej winy, polityczne naciski, obawa o reputację zakonu i strach przed opinią publiczną przeważyły nad prawdziwą sprawiedliwością. Obi-Wan Kenobi próbował ją wspierać i walczyć o jej niewinność, ale był w mniejszości. Reszta Rady, w imię utrzymania porządku i politycznej stabilności, odwróciła się od niej całkowicie, decydując o jej wydaleniu i przekazaniu władzom.
Decyzja Rady była ciosem nie tylko dla Ahsoki, ale i dla Anakina Skywalkera. Jego więź z padawanką była niezwykle silna. Traktował ją jak młodszą siostrę, której nie mógł pozwolić skrzywdzić. Widząc, że zakon, któremu sam oddał całe serce, odrzuca jedną z najbardziej lojalnych i uczciwych osób, poczuł gniew, rozczarowanie i bezsilność, co tylko bardziej przybliżyło go do zostania uczniem Palpatina. W jego umyśle rodziły się pytania, których wcześniej nigdy nie śmiał zadawać. Czy zakon naprawdę stoi po stronie dobra? Czy ideały Jedi mają jakiekolwiek znaczenie w obliczu polityki i strachu przed opinią publiczną? Nie mogąc liczyć na wsparcie innych Jedi, Anakin podjął się samodzielnego śledztwa. Każdy krok, każda wskazówka, każdy dowód był dla niego sposobem na przywrócenie sprawiedliwości i ochronę Ahsoki. Przeszukiwał archiwa, konfrontował świadków, ryzykował własne życie i reputację, by odkryć prawdę. Po długim, niebezpiecznym i emocjonalnie wyczerpującym dochodzeniu udało mu się zdobyć dowody potwierdzające niewinność Ahsoki, tuż przed jej potencjalnym skazaniem. Mimo że Ahsoka została oczyszczona z zarzutów, doświadczenie pozostawiło w niej głębokie blizny. Zrozumiała, jak bardzo zakon Jedi, którego poświęciła całe życie, był hipokrytyczny i krótkowzroczny. Zrozumiała, że Jedi, którzy powinni stać na straży sprawiedliwości, często kierują się polityką, reputacją i konformizmem, zamiast prawdziwymi wartościami. Widziała, że zakon odrzuca własnych członków, jeśli ich sytuacja jest niewygodna lub politycznie ryzykowna, niezależnie od prawdy i lojalności danej osoby. Gdy po całym tym dramatycznym doświadczeniu Rada osobiście zaoferowała Ahsokę powrót do zakonu i możliwość uzyskania statusu rycerza Jedi, odrzuciła tę propozycję. Dla niej tytuły, prestiż i polityczne układy nie miały już żadnego znaczenia. Jej decyzja była wyrazem niezależności, odwagi i wyboru własnej drogi. Ahsoka postanowiła podążać ścieżką zgodną z własnym sumieniem, niezależną od zakonu i galaktycznej polityki, wybierając własne wartości zamiast fałszywego bezpieczeństwa czy tytułów. Odejście Ahsoki Tano stało się symbolem odwagi, niezależności i determinacji w obliczu zdrady i niesprawiedliwości. Pokazuje, że prawdziwa siła nie polega wyłącznie na sile fizycznej, władzy czy prestiżu, ale na umiejętności zachowania własnych wartości i odwadze podążania własną ścieżką, nawet gdy oznacza to konfrontację z tymi, którym ufało się najbardziej. Ahsoka Tano stała się postacią niezłomną, gotową podejmować własne decyzje i walczyć o prawdę na własnych zasadach.
Jej historia pokazuje, że czasem największą odwagą jest odejście od tych, którzy zawodzą, i znalezienie własnej drogi w świecie pełnym hipokryzji, zdrady i politycznych gier. To właśnie czyni Ahsokę jedną z najbardziej inspirujących i niezłomnych postaci w uniwersum Star Wars. Bohaterką, która nauczyła, że moralna integralność i niezależność są cenniejsze niż wszystkie tytuły, nagrody czy fałszywe bezpieczeństwo, jakie może zaoferować zepsuty system, jakim niestety stał się Zakon Jedi.